Siemano, z tej strony Rips i witam was w filmie nieco różniącym się od pozostałych na kanale. Otóż to ostatnio użytkownik o niku Boxdel nagłośnił sprawę istoty zwanej homunculusem. No i w sumie nie będę tutaj dodawał żadnych linków do jego kanału, no bo co, no niech się sam chłopak wybije, co kurde będzie na łatwiznę leciał. No i sam także postanowiłem stworzyć takie zwierzątko. No i w sumie tak powstał Homunculu Rips. No i wszystko byłoby okej, gdyby mi nie uciekł. No tak na dobrą sprawę to gdybym go nie trzymał w szafie, to może by nie spierdolił. No cóż, Homunculu Rips wygląda tak samo jak ja, w sumie to jest taką moją kopią, z tym, że ma kilka bardzo charakterystycznych cech, po których można go z łatwością rozpoznać. Po pierwsze, nic nie mówi, dosłownie nie odzywa się, a jak ktoś coś w ogóle cokolwiek chce z siebie wydusić, coś powiedzieć, wykonuje bardzo, ale to bardzo charakterystyczny ruch. No, jest charakterystyczny. Po drugie, ta nieziemska istota potrafi się teleportować. To jest naprawdę dziwne i nienormalne, bo wchodzi do jednego miejsca i po chwili go tam nie ma i jest w totalnie innym miejscu. Co jest... Ma jakiegoś haksa, kurwa, czy coś? No po trzecie, notorycznie kradnie rzeczy. Ostatnio mi zajebał moje pandylaczki i muszę zapierdalać boso. I w sumie też dlatego robię ten film. Także jeżeli ktokolwiek go widział, proszę dajcie znać w komentarzach albo w lajkach do tego filmu. Co? Mój kanał to sobie mogę żebrać łapki. No, uwaga, osobnik niezwykle niebezpieczny. Zaraża płaskostopiem mózgu praktycznie z miejsca. Także za wszystkie choroby ja nie odpowiadam.